Piątek, karta dnia. Zobaczymy sobie, co dzisiaj do nas zmierza, jakie energie nam się tutaj pojawią i w ogóle jaki to będzie dla nas pod względem energetycznym dzień, ten ostatni dzień października, no bo jutro już mamy pierwszego listopada. Także zobaczmy sobie, jakie dzisiaj energie do nas idą, jakie tu się energie nam pokażą, co ten dzień nam tutaj da. Mamy świat. No, powiem, że wręcz idealnie. No, energia no, dzisiejszego dnia, że tak powiem, no, yy, to taki moment dla nas, że naprawdę możemy odetchnąć i poczuć, że jesteśmy tam, gdzie mieliśmy tak naprawdę być. To może być też takie poczucie dzisiaj w nas, że, że sprawy w naszym życiu dziś się właśnie domykają, czyli tak jakby ostatni dzień miesiąca domykamy wszystkie pewne sprawy i wchodzimy w nowy miesiąc, no z nową drogą, tak? I że możemy przede wszystkim też spojrzeć szerzej, zamykamy właśnie ten dany cykl życia, rozumiejąc w ogóle sens tej naszej drogi i jesteśmy gotowi na nową drogę. Więc no karta dnia idealnie pasuje do dzisiejszego dnia. Natomiast ta dwójka monet to jest dopełnienie do tego świata, czyli że właśnie po tej energii tego świata, tej pełni, tego spełnienia, tego zamknięcia, tego domknięcia tego cyklu, to ta dwójka monet to jest takie przypomnienie, że życie to taki taniec między przeciwnościami, a że my w dniu dzisiejszym potrafimy umiejętnie utrzymać ten balans między, między różnymi, że tak powiem, strefami naszego życia. I po prostu dzisiejsza energia wspólnie mówi o tym, że dzisiejszy dzień jest dla nas momentem, kiedy wiemy, kim jesteśmy, wiemy, że jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być i na dodatek potrafimy, będziemy też potrafić dzisiaj właśnie żonglować tym, tą codziennością z taką gracją. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę cudownego dnia.